Zachęcałem Was do wykonywania sobie badania, które nazywa się omega testem. Wynik właśnie takiego badania został przez moją klubowiczkę opublikowany na zamkniętej grupie Klubu Zdrowia z prośbą o pomoc w interpretacji tych danych, właśnie tych danych omega testu. Z chęcią zatem służę swoją pomocą. Jak widzimy na panelu wyniku, mamy zmierzone ilości wielu różnych kwasów tłuszczowych. Zauważcie, że mamy tutaj również jedno nienasycone kwasy tłuszczowe omega dziewięć. Dzisiaj o tych akurat nie będziemy mówić, nie będziemy się nimi zajmować. Mamy kilka kwasów omega sześć oraz oczywiście kwasy omega trzy. Interpretację rozpoczynamy od kwasów omega sześć. Mamy kwas linolowy, którego ilość mieści się w normie, ale zauważcie, że jest bliska górnej granicy normy, czyli kwasu linolowego jest stosunkowo dużo u tej pacjentki. Mamy kolejny kwas omega sześć, który nazywa się D G L A. To jest skrót, bo jego nazwa jest bardzo skomplikowana. I znowu tego kwasu jest dość dużo. Jego stężenie mieści się w normie, ale znów jest blisko górnej granicy normy. Ostatnim, ale pewnie najważniejszym i najbardziej znanym kwasem z grupy omega sześć jest kwas arachidonowy. I zwróćcie uwagę, że u naszej pacjentki mamy zbyt duże stężenie kwasu arachidonowego. Czerwona kropka pokazuje, że jego stężenie jest poza górnym zakresem normy. To właśnie kwas arachidonowy prowadzi do szlaku powstawania związków o działaniu prozapalnym, stymulującym proces zapalny. Przenosimy się do analizy kwasów z grupy omega trzy tym razem. Mamy kwas A L A, czyli alfa-linolenowy. Jego stężenie jest prawidłowe. Mieści się w samym praktycznie środku normy. Mamy kwas E P A, czyli eikozapentaenowy. I tutaj niestety u tej konkretnej pacjentki mamy zbyt niskie stężenie tego bardzo ważnego wielonienasyconego kwasu tłuszczowego. Kolejnym kwasem jest kwas D P A, czyli dokozapentaenowy. Stężenie dokładnie w środku normy. I ostatni kwas D H A, o którym pewnie słyszeliście, również mamy prawidłowe stężenie dokładnie w środku normy u tej pacjentki.
Przechodzimy do analizy na podstawie tych uzyskanych wyników. Został obliczony iloraz omega sześć do omega trzy, który wyszedł dość wysoki z kalkulacji, bo prawie szesnaście, konkretnie wyszło tam piętnaście przecinek siedem dziesiątych. Wynikowi tego ilorazu towarzyszy komentarz, że jest to wynik nieprawidłowy i może świadczyć o ryzyku schorzeń na tle zapalnym. Zastanówmy się, dlaczego mamy taki nieprawidłowy, wysoki iloraz. Otóż rozwiązanie tej zagadki jest bardzo proste, ponieważ jest to iloraz, do którego tutaj został wzięty jeden konkretny kwas omega sześć, a mianowicie kwas arachidonowy, którego było akurat u naszej pacjentki, zauważcie, bardzo dużo. A z kwasów omega trzy jest wzięty również jeden kwas, a mianowicie kwas E P A, którego z kolei u tej samej pacjentki było najmniej z całej grupy kwasów omega trzy. Akurat taki wynik u tej konkretnej pacjentki. Dlatego właśnie, jeżeli podzielilibyśmy sobie na kalkulatorze dziesięć przecinek osiem, bo to był arachidonowy, podzielić na zero przecinek sześćdziesiąt dziewięć, to wyjdzie nam wynik piętnaście przecinek siedem dziesiątych. No i rzeczywiście, e, ten wystandaryzowany iloraz, gdzie ilość kwasu arachidonowego dzielimy przez ilość E P A, w warunkach prawidłowych on nie powinien przekraczać wartości trzy, trzy do jednego. Nasza pacjentka, moja klubowiczka, ma wynik zbliżający się do wartości szesnastu, czyli jest to wynik, e, z pewnością nieprawidłowy, czyli rzeczywiście istnieje zwiększone ryzyko na podstawie tego wskaźnika, e, stymulacji prozapalnej, e, w organizmie i możemy mówić o konieczności zmiany stosunku właśnie omega trzy do omega sześć. Natomiast wynik omega testu również przedstawiono u tej pacjentki w innej formie, jako procentowa ilość kwasów omega trzy w stosunku do wszystkich kwasów tłuszczowych, które krążą we krwi tej pacjentki. Czyli mamy odsetek. I wynik ten wynosi sześć przecinek siedem dziesiątych procent. Teraz mamy odsetek. I znowu komentarz omega testu. O, ten test omega nasz ostrzega pacjentkę, że jest to zbyt mała ilość kwasów omega trzy. Jakie zatem są normy? Ile powinno, jaki odsetek omega trzy jest prawidłowy, ile powinno ich być? Proszę bardzo, oto normy. Ilość łącznie kwasu E P A i kwasu D H A w stosunku do wszystkich pozostałych kwasów tłuszczowych we krwi powinna być większa niż osiem procent.
Jeżeli jest osiem procent, jest super. Jeżeli jest pomiędzy cztery a osiem, czyli w sytuacji naszej pacjentki, mamy umiarkowany niedobór kwasów omega trzy. Natomiast jeżeli odsetek spadnie poniżej czterech procent, mówimy o ciężkim lub no, istotnym niedoborze tych wielonienasyconych kwasów omega trzy. Myślę, że teraz już rozumiecie, w jaki sposób interpretujemy, e, omega test i jak możemy wykorzystać jego wyniki. W kolejnych odcinkach dostępnych w strefie klubowej powiem Wam więcej o kwasach omega trzy, omega sześć. Omówię Wam przypadek pacjentki, bo najlepiej uczyć się na <laughs> historiach pacjentów. E, Przypadek pacjentki, która monitorowała proces swojego leczenia właśnie wykonując, e, co jakiś okres czasu kolejne omega testy. Dzięki temu przykładowi powiem Wam i udokumentuję, w jaki sposób możemy w praktyce znormalizować wskaźniki kwasów tłuszczowych, dzięki czemu, no właśnie, minimalizujemy wiele, wiele ryzyk, e, chorobowych u siebie. Uchylę Wam już dzisiaj rąbka tajemnicy, że nasza pacjentka wraz z poprawianiem się w ciągu tych dwóch lat wyników omega testu równolegle obserwowała ustępowanie objawów, e, swojej choroby. E, w jaki sposób możemy to uzyskać? Już niebawem będzie to dostępne w strefie klubowej, a ja serdecznie dziękuję za Waszą uwagę. No i jak zwykle zapraszam na kolejne materiały.